Poszliśmy po pączki. Na fanpage'u swoim oni napisali, że będą mieli z wanilią, z czekoladką, a tylko z różą i z maliną. No i nie bierzemy, bo nie lubimy. Nie wiem co teraz. Sprawdzamy, czy dobre. Z czekoladką. Dobre. Wrzuciłem wczoraj vloga. No i ja tak przewidywałem generalnie, że on będzie miał dosyć sporo wyświetleń. Będzie się całkiem nieźle klikał jak na realia moich vlogów, no bo no co, no tematyka taka chwytająca, tak? Nagle jestem bezrobotny, rzuciłem robotę, no to się klika się. Zrobiliśmy sobie sesję z Eweliną, coś tam może będzie fajnego z tego. 1, 2, 1, 2. No, przyszła paczka do mnie bardzo ważna. Co to jest? Ten przewód jest mi potrzebny, bo oprócz samego filmowania wymyśliłem sobie, że nauczę się latać dronem sportowym. Mam już 20 parę godzin wylatanych na symulatorze i żeby latać na symulatorze, no to trzeba używać tego właśnie tutaj kontrolera. No ale ten kontroler się rozładował. No nie sam kontroler się rozładował, ale rozładowało się to. To nie jest zwykła bateria, tak jak myślałem na początku, że to jest po prostu ładowane na USB, tylko to jest pakiet kilku baterii. No i tego się nie ładuje tak po prostu, tylko ładuje się to przez na przykład taką ładowarkę. A żeby taką ładowarką naładować, to trzeba mieć wszystkie przewody. I ja właśnie tego jednego przewodu nie miałem, bo kupiłem to na OLX-ie, ale bez tego. I w końcu mi to przyszło i będę próbował pierwszy raz naładować pakiet baterii, żeby móc sobie polatać. Bo już z 2 tygodnie nie latałem, a już czułem, że jest tak całkiem, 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 całkiem. No dobra, odpaliłem sobie tutorial. No i na początku pakiet do przewodu, to do ładowarki. I potem to tu. To już mamy. I teraz trzeba ładowanie włączyć. Oglądamy dalej tutorial.
Wchodzimy sobie do systemu komputerowego.
No niestety nie jest to takie proste i mam jakieś problemy. Rozebrałem ładowarkę. Zobaczymy.
Trochę spadło jej napięcie, ale zobaczcie, że jeden.
Chyba się okazało, że rozładowałem na maksa i uszkodziłem ten pakiet baterii. No i będę musiał kupić nowy. Ale sporo się nauczyłem przy okazji. Kilka godzin jakieś fora czytałem, jakieś filmiki na YouTubie oglądałem na ten temat. No sporo wiedzy jest takiej nowej do pochłonięcia, jeśli chodzi o ten temat. No ale bardzo chcę, więc będę działał. Dobra, coś tu się ładuje. Zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, coś się udało naładować, ale wyłącza się ta ładowarka, tak naprawdę nie wiem dlaczego. Spróbuję podłączyć ten pakiet do kontrolera i zobaczyć, czy się włączy. No uwaga. Cały dzień z tym walczyłem. Zobaczymy, czy to jakiś sukces, czy to jakieś skutki przyniesie w ogóle. Tu się nie chce zamknąć.
Dobra. No, uwaga. Tak jest. Jest wyższe napięcie, czyli jutro polatamy. No, zajebiście. Tak jest, kur...
Proszę nie przeklinać!
Udało się. Ale zanim przyjemności, to trzeba chałupę posprzątać. Essa. Będziemy sobie w Porero szóstkę grać, ale to dopiero jak wrócimy.
Proszę nie przeklinać!
Vamos a la playa, a mí me gusta bailar.
Ostatnio naoglądałem się takiego gościa na YouTubie, Książulo. On cały czas testuje jakieś kebaby i mam taką ochotę na kepsa od 2 tygodni.
Giga mu się chce.
Dlatego jedziemy na najlepszego kepsa, jakiego jadłem w życiu. Biorę normalnie takiego ze wszystkim, nie?
Ale to jadłeś go już?
Tak, wtedy jadłem w tortilli, a dzisiaj będzie w bułce. Specjalnie jadłem małe śniadanie, żeby być bardziej głodny, bo wtedy lepiej smakuje. Taki protip. Nowe OB! Nie zostałem nim totalnie rozwalony, ale był dobry. Na pewno tu jeszcze raz wrócę. Ale popełniłem błąd, mogłem wziąć większego. Jak wrażenia?
Rozczarował mnie. Jadę do Olsztyna na kebab.
Nie, to właśnie.
Nie chcę nic. Beckham! Robinho!
Luca Toni, no to chłopie.
Oto Pirlo.
Francuzi mają zajebiste stroje.
Miłego wieczoru, do usłyszenia.
Dzisiaj takie lajtowe latanko. Nie zapomniałem aż tak dużo, jak myślałem, że zapomniałem. Jest okej. To jest w ogóle strasznie fajna zabawa, nie? Muzyczka sobie w tle leci i gram sobie, jakbym grał sobie w jakąś gierkę.
Będę grał w grę.
Chcę to traktować jako taką codzienną rutynę, jako pracę tak naprawdę, no bo muszę się rozwijać w tym, jeżeli chcę coś ładnego nagrywać, to muszę w symulatorze latać bardzo dużo. I taki mam zamiar.